Siema, z tej strony Miły. Witajcie w nowej serii na moim kanale Minecraft Mechanizmy. W pierwszym odcinku chciałbym wam pokazać, jak zbudować taką farmę zerotikową. Do budowy tego mechanizmu będziemy potrzebowali pięć pistonów, dwa sticky pistony, jeden obserwer, trzy redstone'y, dwie redstone'owe pochodnie, jedną dźwignię, dwie sztuki piasku, trochę budulca oraz w tym wypadku bambus. Dobrze. E, mechanizm zaczynamy od budowy podstawy. Stawiamy dany budulec, na ściankach kładziemy dwie pochodnie, z przodu dajemy dźwignię, która może wyłączyć mechanizm. Na to stawiamy piasek, do tego dobudujemy sticky pistony w taki sposób i od razu możemy za nimi postawić zwykłe pistony. Dobrze, e, z tyłu to wygląda tak. I teraz należy po prostu położyć tutaj redstone w tych miejscach i do tego kładziemy dwa stone. Na to kładziemy dwa pist- pistony i żeby mechanizm zbierał to, co wyprodukujemy, kładziemy obserwer w taki sposób, żeby patrzył na ten redstone, który zmienia się. W taki sposób będzie dawał sygnał, który będzie przechodził do tego pistona. Dobra, teraz już wystarczy posadzić coś i będzie działać. Więc no, farma już działa. Bardzo łatwo zbudować nieograniczone źródło zasilania czy ekspienia. No. Jeżeli się spodobało, zostaw lajka, suba z dzwoneczkiem, aby żaden kolejny odcinek z tej serii Cię nie ominął. Możecie również pisać w komentarzach, jakie mechanizmy chcielibyście zobaczyć. Trzymajcie się, cześć!